Hej, witajcie moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy u mnie premierę nowej zdrapki, Morze Pieniędzy. Zdrapka za dziesięć złotych. No akurat tematycznie pasuje pode mnie. O, po, w poniedziałek akurat będę nad morzem na urlopie od poniedziałku cały tydzień. I też mówię, że będzie trochę ograniczona moja tutaj obecność, moja aktywność na YouTubie. Filmy postaram się, żeby były, bo no w sumie mam nagrane jako tako na przyszły tydzień. Yy, tylko po prostu no będę ciężko mi będzie odpisywać na komentarze, więc będę przypinał na pewno serduszka. Serduszko to znaczy, że czytałem wasze komentarze. Ja jakoś tam się potem postaram odrobić. Tak samo oglądanie innych kanałów postaram się obejrzeć, ale z tymi komentarzami może być różnie, więc za co was już przepraszam. Mam na dzisiaj pięć zdrapek, pięćdziesiąt złotych. No zobaczymy, morze pieniędzy. Była taka zdrapka morze kasy za pięć złotych. Z ciekawości tak sprawdzałem, czy to jest premiera, czy wznowienie. No wydaje mi się, że to jest premiera. Nie znalazłem takiej, która była. Była, tak jak mówię, morze kasy za pięć złotych. Szukamy oczywiście wygrywających liczb, dodatkowo skarbu, takiej skrzyni ze skarbami, no i kotwicy. Kotwica mnoży wygraną razy dwa. Pewnie będzie ciężko do znalezienia kotwica. Stopnie wygranych tak się prezentują. Standardowo w sumie. Yy, mam, yy, pani mi podawała z punktu, więc mam różne numerki. Mam trzynaście, piętnaście, siedemnaście, osiemnaście i dwadzieścia dwa, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oby coś fajnego wpadło. Zaczynamy od trzynastki. Dobra, oby jak najwięcej się udało. Zobaczymy, ile będzie pieniędzy nad, na wydanie nad morzem. No już, już tak czekam, czekam, odliczam, już za niedługo. Dobra, numerek trzynasty za, e, zaczynamy. E, wygrywające liczby osiemnaście, ale fajna warstwa nawet, dwanaście, czterdzieści pięć, trzydzieści jeden i trzydzieści cztery. Dobra. I tych symboli szukamy przy okazji, a jest dwadzieścia dziewięć, trzydzieści sześć, czterdzieści dwa, dwadzieścia cztery, no jest trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, szesnaście. No na pewno po powrocie z urlopu zrobię taki odcinek, żeby też było, no, te morze pieniędzy. Wtedy zrobimy taką dogryweczkę, ale pomyślę, w jaki sposób. trzydzieści trzy, czterdzieści siedem, czy z kilku miejscowości kupić te morze pieniędzy, zobaczymy. No bo będę ogólnie we Władysławowie, a Władysławowo to blisko do Helu jest. W Gdyni mam przesiadkę do Władysławowa, więc i Gdynię zaliczę. I może jeszcze Gdańsk, pięćdziesiąt trzy, dwadzieścia jeden, więc z kilku tych miast myślę wezmę zdrapki. dziewiętnaście, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, piętnaście i trzydzieści dwa. No pierwsza wydaje się być pusta. Te kontrolne widziałem na innych kanałach, gdzieś są tutaj dokładnie różne. Dobra, trzynastka pechowa. Weźmiemy sobie tak jak leci po kolei, czyli piętnasty numerek z drapeczki. No mam nadzieję, że cokolwiek wpadnie. Wygrywa dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, czterdzieści pięć, pięćdziesiąt jeden i czterdzieści dwa. Dobra. A nam dali czterdzieści dziewięć, czterdzieści jeden, dwanaście, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt dziewięć. Dajcie coś na, na to, żeby mieć nad morze. <laughs> jedenaście. No, nie ma co liczyć na lotto. trzydzieści trzy, piętnaście, osiemnaście, trzydzieści dziewięć, trzydzieści sześć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt cztery, szesnaście, pięćdziesiąt sześć i pięćdziesiąt dwa. Pięknie. Dwie zdrapki totalnie puste. Dokładnie. No to zobaczymy, może po kolei coś da. Numerek siedemnasty. Zobaczymy. Numerek siedemnasty. A wygrywa dwadzieścia siedem, czterdzieści cztery, trzydzieści dziewięć, o siedemnaście, jak numer zdrapki, dwadzieścia pięć. A jest pięćdziesiąt trzy, tak wysoko nie mamy, pięćdziesiąt cztery, dwanaście, piętnaście. Jest, mamy coś, jest, jest skrzynia. Skrzynia, czy to skarb? Dobra, ale mamy. No nie mnoży wygranej, ale jest pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt pięć, pewnie zawrotne dziesięć złotych, pięćdziesiąt osiem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt jeden, za wysoko idziemy, trzydzieści siedem, dwadzieścia sześć, trzydzieści jeden, trzydzieści cztery, osiemnaście, czterdzieści sześć, trzydzieści pięć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, no i czterdzieści pięć. A skrzynia nam daje no dziesięć złotych. Skarb, no to jest skarb. Aż dziesięć złotych, szok. Nie wiem, jakie są to kontrolne na dziesięć, niby widziałem co po niektóre kanały już, ale niestety nie pamiętam. R R, ale fajnie, że coś jest. No to zobaczymy, czy po kolei numerek osiemnasty, czy nam coś da. Często mam coś w tym numerku, więc kto wie. Wygrywa pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia dziewięć, czternaście i trzynaście. A jest trzydzieści pięć, pięćdziesiąt siedem, trzydzieści osiem, czterdzieści jeden, pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia jeden, ale pustaki, czterdzieści osiem, siedemnaście, trzydzieści jeden, czterdzieści pięć, szesnaście, czterdzieści dziewięć, piętnaście, osiemnaście, pięćdziesiąt dziewięć, dwadzieścia sześć, jedenaście, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa i dwanaście. Pustak. Niestety różne kontrolne i co ostatnia szansa w numerku dwadzieścia dwa. Ostatnia szansa na jakąkolwiek wygraną. Dobre i to, ale wiecie, pięćdziesiąt złotych wydane, a tu jeden zwrocik. Wyda-, wygrywa czterdzieści sześć, dwadzieścia trzy, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt cztery i pięćdziesiąt osiem. A jest czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, siedemnaście. Chciałbym tą kotwicę zobaczyć. trzynaście, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści dziewięć, trzydzieści siedem, czternaście, dziewiętnaście, pięćdziesiąt trzy, jedenaście, oj, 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 dwanaście, pięćdziesiąt jeden, czterdzieści dwa. Szanse na wygrane to w tej zdrapce już się oddalają. pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia pięć, osiemnaście, no słaba zdrapka, trzydzieści dwa, czterdzieści dziewięć i dwadzieścia dwa, no niestety zdrapka pusta. Dobra, mamy pusto. Niestety jest to jedna z gorszych premier chyba, która mi się trafiła ostatnio. Yy, no zdrapka niby ładna w sumie, jak ją zobaczyłem, to mi się spodobała, no a dała tylko dziesięć złotych w jednej zdrapce. I to jeszcze symbol dała. No ale dobre i to. Coś będziemy z tym robić. Będziemy mnożyć. I co, zapraszam Was na kolejne odcinki nagrane na zapas. I tak jak mówię, od poniedziałku no, będzie mniejsza aktywność moja na YouTubie. Serdecznie Was pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.